W tym filmie mam do pokazania coś trochę odmiennego, ponieważ w przeciwieństwie do poprzedniego komputera, który był swoistym kombajnem wypełnionym modyfikacjami, pragnę coś pokazać zgoła odmiennego. Mamy tutaj komputer jednak nieco starszy, ponieważ po komponentach raczej jest to 95 rok, bardziej w spartańskim wydaniu, to znaczy praktycznie taki komputer tej wydajności, no, z małymi może wyjątkami, o czym za chwilę, można było nabyć w okolicach 95 roku. Jak widzimy, z przodu mamy trzy przyciski. Jest power, reset oraz przycisk turbo. Wyświetlacz megaherców, potrafiący wyświetlić trzy znaki, z czego jeden to jest tylko cyfra 1 lub brak tej cyfry 1. No i do tego jeszcze mamy stację FDD i wypas tamtych czasów, czyli CD-ROMa. No, ten nie jest oryginalny, no ale moim zdaniem CD-ROM to CD-ROM. Z tyłu mamy cały arsenał portów, których nie ma sensu recytować. Z ciekawych rzeczy to zasilacz wydaje się mieć możliwość pracy w dwóch standardach napięcia, 230 i prawdopodobnie 110 voltów. Nie zamierzam go przełączać, bo boję się, że zostanie w pozycji złej lub coś takiego. No, ten zasilacz ma prawie 30 lat, też nie będę tego ruszał jednak. No ale jest to dosyć ciekawe. Mamy tutaj dołożoną przeze mnie kartę Ethernet z naiwności, że będę w stanie coś zrobić na tym komputerze, odpalić jakąś stronę internetową czy coś. Cóż, można próbować. A z kolei w środku mamy tutaj widoczną już płytę główną w prawie całej okazałości. Niestety jest tu dosyć mocny ścisk, więc wiele nie zobaczymy, ale możemy zobaczyć tutaj zasilacz. O, jak widzimy tutaj na tabliczce z możliwością pracy w 115 dokładnie voltach i 130. Tutaj widzieć dwie wersje. Jest to wersja 200 watowa. Tutaj mamy dysk twardy, troszeczkę pojemniejszy niż powinien być, ponieważ aż 80 gigabajtowy. Przez co płyta główna trochę nie pani majo. Tutaj nagrywa, no, stacja CD od Asusa. Tutaj procesorek Pentium 1, więc na bogato, całe 100 MHz.
W 95 roku praktycznie topowe taktowanie, żeby 5 lat później pojawiły się w sprzedaży procesory 10 razy szybsze. Tutaj mamy w slocie dodatkowy cache. Także no na bogatości. Tutaj RAM, całe 32 MB. Oraz też mamy tutaj widoczną dosyć ciekawostkę, ponieważ porty, które widzieliśmy, no poza oczywiście kontrolerem Ethernet, bo nie szalejmy, są w zasadzie wyprowadzeniami portów, a płyta główna ma je zintegrowane. I tutaj widzimy nie najgorszą kartę graficzną ATI Mach 64 jak na tamte czasy. I też nie najgorszą kartę, nie najgorszy układ dźwiękowy, ponieważ jak widzimy jest tutaj, jeszcze coś wymyślę, żeby to jakoś lepiej pokazać, no w każdym razie ten scalaczek to jest układ Yamaha OPL, więc no naprawdę jest to praktycznie niesamowite, że ta płyta główna ma takie kombo, jeśli chodzi o no, poziom zaawansowania. No tego jeszcze no niestety nie widać tutaj, bo jest to zakryte, ale płyta główna ma już nowoczesną baterię CR232. Może też gdzieś uda mi się to wrzucić. No, także tyle jeśli chodzi o samo wnętrze. Tutaj jeszcze jest wyprowadzony, może włącznik tutaj pokazać. No niestety przycisku turbo, mimo że wyświetla megaherce, to nie udało mi się skonfigurować razem z procesorem. Jeszcze trzeba będzie myśleć w tym temacie. No i tak to się prezentuje, jeśli chodzi o wnętrze. No to cóż, odpalamy i zobaczymy co. No, wszystko podłączone. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak sprawdzić, czy działa. Ach, piękne są te dźwięki, naprawdę. Że sobie wejdziemy do BIOSu. Wszystko się nam pięknie pokazuje.
No i mamy biosik. Naprawdę, porównując do dzisiejszych standardów, bardzo ubogi. Jednak w zasadzie w pełni wystarczający. Mamy tutaj dzisiejszą datę ustawioną. Wyświetlają nam się dyski. Mamy tutaj widocznego Pentiuma 100 MHz z pamięcią cache dołożoną. No, jeśli chodzi o dysk, to tutaj naprawdę miałem duże problemy, żeby ustawić prawidłową liczbę głowic i tego nigdy jednak nie udało mi się zrobić, ponieważ no, nawet wpisanie poprawnej ilości powoduje, że no, dysk nie jest widziany jako z pełną pojemnością. Niestety jednak płyta główna pod tym względem jest ograniczona. No, niby jest maximum capacity 0 pokazuje, ale no, na szczęście na tych ustawieniach udało mi się tam jakąś pojemność wykazać. Niestety raz, że właśnie płyta główna, dwa, że jeszcze używałem oryginalnego disk parta Microsoftowego dowskiego, więc no finalnie ta pojemność nie jest zbyt duża, bo tam też ten disk part DOSowy ma duże problemy z dyskami o niestandardowej pojemności jak na te czasy. No nic, zobaczymy, wchodzimy, wychodzimy z BIOSu. Zobaczymy, co pokaże nasz komputerek. No tutaj się uruchamia, no trochę się wolno uruchamia ten ekran post, ale o, ale będę miał piękną stop klatkę. No, system nam się uruchamia. Windows 9.8. No wiem, no technicznie powinienem być Windows 9.5, ale już muszę sobie trochę jednak uprościć sytuację, bo jednak niestety Windowsy R9X są dalej dla mnie sporą zagadką. No, może kiedyś. No, hasło. Enter.
Dobra. <laughs> No i jest nasz pulpit. No ale co my tutaj mamy za poinstalowane? Pewnie niewiele. Trochę niestety myszka się zastała, ale o, pięknie. Uff, ruch jest niedozwolony. Dobra. No, fajnie. No, trochę myszka się ścina, ale nie ma tragedii. No nic. Zobaczymy jakieś gry może. Sam jestem ciekaw, czy to ruszy. Dobra. Uruchomię bez instalacji? O kurde. Plug and play. O panie. Da się to skipnąć? Da się, dobra. No. Coś pięknego. No i mamy działającą grę. Coś jednak da się uruchomić. O! Dobrze, że myszkę naprawiłem. No i gra działa całkiem nieźle. Się myszką się tu steruje. Nawet nie ścina przy tym.
Co jest? Niech ci będzie. Jasne.
Elegancko.
Dobra.
No, także gra działa. Zobaczymy inne. Wielu by się dało zadźgać o ten krążek.
Dobra, instalacji nie będę prezentował. Ciekawe, czy się uruchomi. Coś pięknego. O panie. Bullet time. <laughs> Nie ma źle w sumie. O, dobra. No powiem szczerze, w super sytuacji to ja nie jestem. Ale no, gra działa elegancko. Nawet nie ścina. O. Elegancko. Jeszcze miałem pokazać. Z naszych 80 GB dysku zostało jedynie 8. Ale jak na ten komputer to i tak wystarczająco. Jestem zdziwiony, że coś jednak jest w stanie odpalić tak wiekowy sprzęt. A patrzcie na to. ATI Graphics Pro Turbo PCI. <laughs> No piękna nazwa, naprawdę. Ej, nie no, serio? Od 20 lat nie zmienili tego instalatora? Przecież on wygląda praktycznie tak jak w nowych przeglądarkach. Co jest? Ciekawe. Znaczy wiadomo, to jest nowsza wersja niż 98, powiedzmy to jest może wersja 2005 albo coś takiego. No i tak, no kurde. Przecież wygląda tak samo. No oczywiście za każdym razem nas pyta o certyfikat.
No, oczywiście nie potrafi tego normalnie czytać, ale no szał. Wyszukiwarka zdaje się posiadać jakieś funkcje życiowe. Kurde, czemu wszystkie strony tak nie wyglądają? Pod względem optymalizacji. No coś pięknego. Ciekawe, czy może coś ściągnąć. Jakiś software może. Co my tu mamy? Dobra, pobierzemy Winampa dla testów. Da się pobrać. O, patrzcie. Netscape. Właśnie idealna wersja Netscape'a. Dla komputerów. Akurat mam 100 MHz i 32 MB RAMu. O kurde, ale ten Winamp to nam się naprawdę diabelnie szybko pobrał. Ciekawe, czy go uruchomię. No i pania, elegancko. No. Cóż. Dobra.
Winamp. It really whips the llama's ass.
No to jest coś pięknego, coś, co naprawdę tak ułatwia sprawę. Ja żebym to wsadził na ten komputer, to bym musiał chyba wypalać płytę CD. A tutaj dzięki stronie takiej jak Piteusz mogę to pobrać bez problemu. Jest coś pięknego. Ciekawe, jak będzie z tą przeglądarką. Dobra, z inną przeglądarką zobaczymy.
O. O, to. Ty, nie, nie, to ja chcę ze spolszczeniem. Ja chcę z tym rosyjskim spolszczeniem. <laughs> O panie, nie, no te strony internetowe to jest skarb. <laughs> Chyba będę musiał zrobić krótką przerwę. Och, dobra. Pół godziny później. Ale mamy to. Niesamowite. I jest to format zip. A ja nie mam WinRara. To jest. O, dobra. Ta myszka jest. O, dobra.
Aha, czekaj, co to jest w ogóle? Skąd ja to? O Jezu. Dobra, nie wiem, co się stało, ale to, co właśnie pobierałem przez ponad pół godziny, jest nie do odczytu, ale dobra. Pobieram teraz drugą wersję, już daruję sobie to coś. No dobra, mamy to. Wypakowujemy i sprawdzamy. Dobra, instalujemy Daemon Toola. No naprawdę, Piteusz ratuje dupę tutaj. W ogóle jeszcze nie uwierzycie. Bo normalnie pół godziny czekania, aż to się pobierze, no to chciałem odpalić, nie? Zainstalowałem specjalnie Daemon Toola. No i jak się dowiedziałem z internetu, no trzeba odpalić ten plik CUE. No ale mamy błąd. Głowiłem się, jak ten błąd naprawić i w końcu odkryłem. Okazuje się, że plik CUE można nie tylko odpalać Daemon Toolem, ale można również w Notepadzie odpalić. I co my tu mamy? File Grand Theft Auto 2 USA jakiś ten bin. Że chodzi o to, że ten plik chce znaleźć ten plik. I no tutaj on nie był jakby tak nazwany, nie? Ja go teraz nazwałem, nie? On był nazwany po prostu GTA 2 bin, nie? Tak był nazwany. No więc no, generalnie to nie ma prawa działać. No ja też nie chciałem tworzyć takiej długiej nazwy, więc wystarczy po prostu w tym pliku to skrócić, zrobić GTA 2 bin. Zapisujemy to. Następnie znowu odpalamy nasz plik CUE. No. I się dowiadujemy, że nie mam odpowiedniej karty graficznej w tym kompie. I to wszystko na dzisiaj. GTA 2 jednak się okazało za mocne. No ale nie można dużo oczekiwać od takiego sprzętu.